To co, robisz okrążenie?
Aha, zapomniałem, że tu nie masz hamulców.
Mam, trzeba podpompować. Krzył, to ty skąd do nas przyjechałeś?
Ja przyjechałem z Podkarpacia.
O, trzy. Trzeba ci wymyślić jakąś ksywę do tego wyniku. To jest górka Aramisa.
Born2Ride. Zostań panem swojej przygody właśnie teraz!
Wiesz, na filmie całkiem inaczej to wygląda.
To są pagórki dopiero, nie Michał?
Ja ci powiem, że to nawet to nie są pagórki. No.
Pagóreczki to są. Pojedziemy później, nie? Bo tak myślałem, żeby pojechać jeszcze na bunkry, bo chcę zobaczyć, nie?
Tak, tak. Troszkę was zwolniam,
Wąwozy byśmy, nie? Porobili. Zobaczyć co i jak, nie? Bo to są takie pagóreczki, tu fajnie można polatać, wiesz.
ale to już trzeba mieć troszeczkę mocy, tak jakby, jak wiesz, jak patrzyłem na wasze czasy, myślę, ja pierdolę.
Dobra, wsiadaj, przejedź się.
Nie, nie, nie.
Wsiadaj.
<laughs>
Słuchaj, tu tak o, z powrotem tam, naokoło lasu możesz się przejechać, chodź. Wsiadaj. Dawaj.
Prowokujesz mnie do złego i później będę chciał kupić takiego.
No i o to chodzi właśnie. Wsteczny jest za jedynkę.
Na samym dole.
Jedynka, ten pierdolnik po prawej i jeszcze raz w dół.
Aha, zapomniałem, że tu nie masz hamulców.
Mam, trzeba podpompować.
Jeszcze raz. Masz tak, normalnie biegi.
Odpal go.
Jeden na dół, reszta w górę, tak?
Tak, tak.
No. I ty masz...
Jaja na baku. O tak, tak, dokładnie.
Mówisz?
Daj mu! Ty, ale fajnie chodzi z tym DB Killerem.
O.
Już tak nie napierdala fest. A dalej dźwięk ma fajny.
Taki palec max jeden.
<laughs>
Nie, ten mały.
Ten mały? Schowaj kurwa dziada. <laughs> Ja mam jeszcze jedne takie cienkie jak chcesz.
Nie, to ten już teraz.
Nie?
Mam.
Tam! Słuchaj. Tam przejedziesz naokoło las cały.
Ja pierdzielę, nie Witek, ja dziękuję!
Przejedź się tak na spokojnie, tutaj słyszysz?
<laughs>
Tam w lewo i dookoła lasu i tędy wyjedziesz, nie? I <laughs>
Jak to kurwa wyrywa! <laughs>
wrzuć mu tam 2, 3, spokojnie. Śmiało. Na dół!
Dwójki też rusza!
Ja wiem. Chyba mu się spodobało. I co?
Ale ma moc jebaniutki.
A mówią, że wolny.
Ale idzie.
Jest różnica?
Jest. I to taka... O 100%.
To co, robisz okrążenie i jedziemy dalej?
Ale swoim.
Może najpierw tym, a później swoim.
<laughs> Nie, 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 nie.
Zrobisz dwa, ty, Michał, nie? Słyszysz? Zrobisz dwa. Jeden tym, a drugi zrobisz swoim. Dobra?
Postaram się.
Dobra, to czekaj.
<laughs>
Dobra, najpierw Raptorem.
Nie, nie, nie. Pierwsze to sobie przyjadę swoim.
Nie, nie, ciepły jeszcze jesteś. Dawaj do Raptora, a później do swojego. No, póki ciepły, wiesz. Dobra, Krzychu będzie robił okrążenie. Dobra. Ty, tam, tym piaskiem, nie? Dobra, uwaga. Raz, dwa, trzy. Dobra. Pojechał. Nie czyść go. Ładniejszy nie będzie. <laughs> Dobrze jest. 27. Od startu. Zmarznięta ziemia dzisiaj trochę.
Twardo jest, no.
No. Uwaga. Stop. Dawaj teraz baszanem.
Ja pierdzielę.
<laughs> Bawimy się. Dobra. Raz, dwa, trzy. O, tam się pewniej czuję. Nie?
Lepszy będzie miał czas.
Baszanem?
No. Jedzie. A. Troszeczkę gorszy. Ale nadrobi.
Wiesz, tym baszanem też ciężko jeździ, nie?
Co?
Mi się ciężko jeździ.
No. Ale twardy jest, powiem ci. Dobry jest zawodnik. Uwaga. 56,11.
Bo wiesz dlaczego?
Nie.
A ja ci powiem.
Nie wiem dlaczego.
Bo swój sprzęt jeszcze znam.
Wiem.
A to jest potężna maszyna.
No inaczej się jeździ, nie?
Całkiem inaczej.
No. Dobra. Trzeba ci wymyślić jakąś ksywę do tego wyniku. Jaką ci ksywę wymyślić?
Cycu wpisz.
Co?
Cycu.
Cycu?
No, tak na mnie mówią, cycu.
Ty, ale to będzie dobre, nie? Cycu. Powyżej 50, cycu.
Ale się zmieściłem w minucie.
No. Ty, ale Michał może być, nie? Wszyscy powyżej 50 to cycu. <laughs> Do cyca. A nie do tego, nie? Czekaj.
Ale nie, całkiem powiem ci, że się nie spodziewałem, że jest aż taka różnica.
Znaczy się w ogóle zawieszenie, wszystko, wiesz, jest różnica, nie?
Jest. Ale też go czuć, że jest dłuższy.
No to wsiadaj i zrób następne kółko.
Nie, nie, nie. Ja muszę, wiesz...
Ale jest fajnie, to czemu nie?
Bardzo, mega jest fajnie, ja się z tym zgadzam, ale to wiesz...
Tu ci wszystko lata, masz wrażenie, że ci wszystko lata w tym.
Tak. Tutaj jest sztywno i bardzo lekko kierownica chodzi.
Ta, ja pamiętam, jak ja jeździłem tym właśnie 150 albo Shinerejem, to po prostu wszystko chodzi.
Chodzi.
Jak wsiadłem na Lucka, to się czułem jak w Mercedesie. Poważnie ci mówię. Już sam Lucek, wiesz, robił kolosalną różnicę.
Nie, to taki Rolls Royce już bym bardziej powiedział. <laughs>
<laughs> Bentley dostałem od bezdomnego. <laughs> Co nie?
A nie miał brata czasem?
No właśnie, nie. Jego też brat umarł. <laughs> Z Torunia był.
<laughs>
Czekaj, Krzychu, to ty skąd do nas przyjechałeś?
Ja przyjechałem z Podkarpacia, okolice Dynowa, Pogórze Dynowskie.
O, widzisz, powiemy wszystkim, że przyjechałeś z Dynowa dzisiaj, tak?
Nie ma problemu.
No, a co?
Ty, na filmie to takie malutkie się wydaje.
Dawaj, Michał. Dawaj, siadaj. To jest. Będzie miał fajne wrażenia.
No.
Nie? Chłop.
Na pewno, kurde.
Co?
Na pewno.
<laughs> Jedzie. Ale w paliwie jest różnica na wyścigi, muszę lać 9,8.
No.
No. Powiem ci.
Ja pierdzielę, ale fajne!
Wystartuj no. Wystartuj no. No.
No ja musisz wcisnąć hamulec?
Dawaj.
A masz inaczej! Na dole jest wsteczny, 1, 2, 3, 4. Do góry wszystko.
Dobra, ogień! <laughs>
O ja pierdolę.
Jakbyś nie umiał jeździć, to nie?
Dawaj! Jeszcze raz. Na trzy tak o. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Nie, tył jest dobry. Przód jest...
No, powiem ci, że jest to wyzwanie jechać. Nie trzymają te amory.
Nie, nic.
Dobra, musimy jechać wolniej, słyszysz? Naprawdę musimy jechać wolniej, bo chłopak się zabije.
Wiesz, ja już troszkę tak inaczej nim jeżdżę, bo na początku to była masakra.
Mhm.
Ja na drogę, wiesz, wyjeżdżałem 4,55, bo szybciej się nie dało jechać.
No. Tu ci wszystko lata, nie?
Lata wszystko, no.
No. Wszystko lata. Dobra, to są bunkry, nie?
To okej.
Dobra, to jedziemy na bunkry. To jest górka Aramisa. Zgaś go. <coughs> Wiesz, drzewa spadły, nie? Ale to jest ta górka.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Nie, no to powiem ci na filmiku, to w ogóle, to masz tylko mała góreczka. Przecież tutaj jest pion.
No. I on się tam spierdolił za tym korzeniem, nie?
Mhm.
Inaczej, co?
No kurde. No to przecież to na filmiku to wygląda o tak pod kątem max 60 stopni.
No. A życie inaczej, nie?
Wiesz, jest mały też ten, nie?
Weryfikuj.
Mały rozbieg, nie?
No tu rozbiegu nie ma. Rozbieg masz tylko stąd. I dzida do góry.
Powiem ci, dziwne było, gdyby wjechał, nie? To by było dziwne, <laughs> kurwa.
<laughs>
To co filmiki, to na filmiku to wygląda o tak troszeczkę, troszeczkę jak ta górka.
No, a życie weryfikuje, tak? No, tu masz, wszędzie masz podjazdy, wiesz. Wszędzie możesz się pobawić. Tak naprawdę.
No, dzisiaj za twardo, nie?
Znaczy, za ślisko jest przede wszystkim, nie?
Na Podkarpaciu też jest takich dużo pionów, co nie?
No.
Ale to chłopaki krosami i to wariaty jeżdżą.
Także nasze włości.
Pięknie to wygląda.
Dobrze, nie?
Wiesz, tu fajnie, bo idzie poćwiczyć, idzie tak technicznie poćwiczyć.
<laughs> Idzie się powypierdalać.
A to słuchaj, to...
Przyjedziesz jeszcze?
Oczywiście, że tak. Jak będę miał czym jak się wykładał, nie ma problemu.
Wtedy będzie więcej ludzi, nie? To też zobaczysz, wiesz, ten podjedzie, tamten podjedzie.
No.
Coś się będzie działo, nie?
A to słuchaj, to ja mogę tylko wam nagrywać. <laughs>
Spoko.
Bo jak to się mówi, no na pojemność taką, jaką ja mam, to jest to, co u was jedno koło ciągnie. <laughs> I to przednie.
A to chodzi o zwiedzaka, wiesz.
A to nie.
Zawsze pojedziesz i teraz tu będzie jeździł, tu drugi, trzeci, to weźmiesz kamerę, będziesz nagrywał. Ale też zobaczysz, wiesz, jak to
Tak, nie, to powiem ci, że na to jak to tam góreczka.
wygląda.
Rowerem by podjechał. <laughs>
No też polecę.
No.
No to nara!
Dzięki wielkie!
Trzymaj się!
Na razie! Jest wariat.
To jak dzik.
<laughs>
I co, zleciało.
Zleciało.
Tym razem przyjedziesz, jak będzie więcej ludzi, to się będzie więcej dziać. A dzisiaj trochę zimno też.
Już nie przesadzaj.
No i te górki widziałeś, no nie ma co ryzykować, tak?
Nie, to...
Pojechałeś, pozwiedzałeś, zobaczyłeś.
I jestem bardzo zadowolony.
No. Spróbowałbyś nie być zadowolony.
Co nie? <laughs>
<laughs> Pomogę ci go zapakować.